Witajcie, z tej strony Adrian z kanału Mów mi A D E K. Znajdujemy się w firmie handlowej Agropol Zakrzewo. Dzisiaj mamy kolejne wydanie opryskiwacza BIARDZKI. Jest to model P trzysta dwadzieścia dziewięć łamane na trzynaście. Jak się właśnie prezentuje ten opryskiwacz. Pojemność zbiornika tysiąc pięćset litrów. Pompa włoskiej produkcji Bartolini, sto pięćdziesiąt litrów na minutę. Wydatek tej pompy. Tutaj, proszę Państwa, mamy rozwadniacz. Opryskiwacz również jest wyposażony w oświetlenie robocze. Belka piętnaście metrów. Koła są tutaj już opcjonalnie założone dziewięć i pół na trzydzieści sześć. Bo w standardzie mamy w tym opryskiwaczu dziewięć i pół na trzydzieści dwa. Tak właśnie prezentuje się ten opryskiwacz. Zaraz wyjeżdża klient, także za moment będzie już u klienta na podwórku. Zapraszam na krótką relację filmową.